Jakub Wawrzyniak, po urlopie wróciłeś do Gdańska. Pewnie z poczuciem rozczarowania, że, że ani minuty nie udało się zagrać we Francji, ale tą Francję to potraktujmy już jednym zdaniem. Byłeś też członkiem drużyny, która odniosła sukces i chyba też możesz być z tego dumny, mimo tego, że Adam Nawałka na ciebie ani razu nie postawił.
Myślę, że tak. Natomiast to, że, że byłem w tej kadrze dwudziestotrzyosobowej, to będzie cieszyło kiedyś, jak skończę grać w piłkę, jak będę mógł to powspominać. Póki co, no to jest, jest taka sportowa złość, że nie udało się zagrać ani minuty. Natomiast wydaje mi się, że drużyna funkcjonowała bardzo dobrze w obronie i, i, i nie było powodów, aby cokolwiek zmieniać.
Lechia też tak będzie funkcjonować w obronie jak reprezentacja, jeśli chodzi o sezon ligowy?
Wydaje mi się, że te mistrzostwa pokazały, jak, jak istotna jest gra w obronie. Mimo że wszystkie drużyny przede wszystkim koncentrowały się na tym, aby bramki nie stracić. W pewnym sensie możemy to przenieść na, na naszą drużynę. Z przodu mamy olbrzymi potencjał i zadbajmy wszyscy o to, aby być po stracie blisko siebie, być jednością i, i chyba statystycznie nawet jest tak, że drużyna, która najmniej traci bramek w lidze, przeważnie jest w czubie tabeli.
Lechia Gdańsk na papierze, przynajmniej jeśli chodzi o fachowców, wymieniana jest w gronie głównych faworytów, nawet do walki o tytuł mistrzowski. To od początku, jak jesteś w Gdańsku, powtarzasz, że czekasz na ten sukces. I wiem, że piąte miejsce zajmowane przez Lechię w dwóch ostatnich sezonach to dla ciebie sukcesem nie jest. Więc co byłoby tym sukcesem w nadchodzącym sezonie?
Czytałem wywiady moich kolegów z drużyny, słyszałem o deklaracjach. Ja oczywiście jak najbardziej dążę do tego, aby być najlepszą drużyną w kraju, natomiast sezon jest tak długi, tak wiele spotkań do rozegrania, a piłka nożna jest bardzo nieprzewidywalnym sportem i wydaje mi się dużo łatwiej, prościej, wygodniej jest skoncentrować się na najbliższym spotkaniu, w naszym przypadku na, na meczu przeciwko Wiśle Płock, gdzie widzieliśmy w poprzednim sezonie, co było naszą słabą stroną, czyli mecze wyjazdowe i w tym elemencie musimy absolutnie zmienić nasze statystyki, kontynuować to, co dobre, czyli dobra gra przed własną publicznością, a wtedy będziemy się liczyć o, o te najwyższe cele.